Siemanko, z tej strony Kazna, to jest kolejny odcinek gry Crash Time 3. Ostatnie zadanie, jakie zrobiliśmy, to było dzień później, którym po prostu to zrobiliśmy. To zadanie, nie jak to powiedzieć. I teraz mamy pokazy kaskaderskie. W ostatnim odcinku zakończyliśmy, ale żeby było na 100%, to co teraz robię, również musi być zrobione zapewne. Byłoby chyba tylko po to, żeby nie robić takie, żeby tylko było widać, to by tego chyba tylko nie robili. Dobra, uda się. Udało się. Yeah. Dobra. Już dalej mamy. Dobra, pokazy kaskaderskie drugie. Razor CTR. Shimi. Albo wiecie co? Ja się wycwanię, się trochę cofnę. Synthetic Racing. Kurde. Starczy taka prędkość? Dupa. Jednak nie starczy. Musi być ponad 300. Trudno. Dobra, okej. Okazuje się, że musi być ponad 300. No co to kurde ma być? No super. Zróbmy tak. Zobaczę, czy ja mam za dużą prędkość, czy za małą. Okazuje się, że mam za dużą. To jest źle. Dobra. Czyli muszę mieć jednak mniej niż 300. O 300 to jest za dużo i za daleko wylatuje. Dobra. Spróbuję tak około 280. No, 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 no i yeah! Udało się.
I teraz to ja steruję. Ią. I udało się. Yeah! 88. Podskoczyło nam o 2%. Czyli zapewne będę miał 100%, jak zrobię wszystkie. Nie, excellent. Razor CTR. Bo nie jest jednak... Przyjmij. I znowu musimy sprawdzić, jak plus minus, jak daleko trzeba lecieć. Nie, tutaj nie ma górnych oznaczeń, więc to dobry znak. Bo tak koło 300. Może, czy nie za szybko? Za wolno. Jednak musi tu być z kolei o wiele większa prędkość. Dobra. Było za wolno, okej, rozumiem. Dobra, Razor. I nitro! No kurde. Nadal za wolno. Trudno, może teraz się uda. Teraz będę miał o wiele większą prędkość. Cały czas nitrem jadę. Chyba się udało. Udało się czy za szybko? Kurde, za szybko. No miałem o wiele za dużo prędkość. Bo podczas lotu również możemy dodawać nitro. Dobra, udało się. Yeah. Co się nie udało, jak się udało? No. Dobra, trzecie. To są krótkie zadania, więc może się uda robić jedno zadanie w jeden odcinek albo w dwa. Nie wiem. Dobra, znowu Razor. Przyjmij. Wszędzie pusto na razie. Znowu się bardziej rozpędzimy. No dobra. Oj, może być teraz za szybko. No, może być za szybko. No, kurde. Chyba za szybko. Miałem ponad 360, więc to jednak było troszkę za szybko. O nie. Nie, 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 proszę, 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 proszę. Kurde, chyba znowu za szybko.
No niestety znowu. Tak 350 mieć. I nie daje nitra. I hamuje. Może się udało. I udało się. Nie. Nie no. Ludzie. To dopiero czwarte zadanie. Tak około 300. Oj, mogę teraz, może się teraz nie uda, miałem około 307. Po wyskoku. Je! Jednak idealnie. A, no i piękny drift. Yeah, udało się. No. 93, idzie dobrze. Piąte zadanie. Czekaj. To krótkie. Że będzie trudno najwyżej, bo bodajże to będzie ostatni kompletnie odcinek z tej gry. Przyjmij. Znowu się cofnę najlepiej. I to, że to jest trudniejsze, tak spróbuję koło 320. Na wyjściu. Ojeju, ale mi... Dobra. Ruszam, kręcimy kółeczkami. I. Ale efektów specjalnych. Ojejku, za wolno. O, jakie drifty. Za wolno. Musi być ponad 320 na wyjściu. 350. Teraz chyba będzie za dużo. Na wyjściu. Bo... Jest. Ale nawalili. No kur... Może jednak będzie 15 odcinków. Ja będę tak lamił. To naprawdę powinno pisać, ile powinienem mieć. A nie piszę. Dobra. Lecę, bo chcę, lecę, bo gra każe mi. Yeah, idealnie.
Dzień dobry. Udało się. Kontynuuj. Ile procent? 95. No, czyli akurat tam zostały mi 3-4 skoki. Trudno. Zależy, jaki ten odcinek będzie. Czy krótszy, czy dłuższy. Bo mam nadzieję, że za długi nie będzie. Lustereczko. Lustereczko. O ja pier... Tutaj powinien... Czekaj. Piszę tylko wyskoki z ram. No co za... 280. Strasznie pionowa ta rampa, ale... Jest nad czym my przeskakujemy. Za dużo stanowczo. Chociaż... O jest, ale przeleciałem. Czyli koło 330. 300 mam. Miałem. I. Za daleko chyba. Kurde. Miałem mniejszą prędkość, ale i tak za daleko. Ojć. I to są właśnie te skoki kaskaderskie. Uda się, czy się nie uda. No, powinni podawać, jaką powinniśmy mieć prędkość. Cały czas ja tu mam za dużą prędkość. I bez nitra. Oto teraz... A może... No, proszę, udaj się, udaj, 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 udaj. No. Fuck, maksza. Co za chamstwo. Masz 300 za mało. Masz 280 za mało, masz 300 z haczykiem za dużo. 280, więcej niż ostatnio. Ale czy się uda? No czy się uda? Za daleko, za duża prędkość, kurwa. Za dużo. Ale przynajmniej na pasie. To są właśnie te skoki, dosłownie się idzie wkurzyć. 250. Bez nitra. A, nie można tu kamerki zmienić. Nie, nie można. No, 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 teraz będzie za blisko, zobaczycie. No.
Jak to połknąć? 270. Za duża i źle. Pod kątem za bardzo poleciałem i za daleko. Leci, leci. No spróbuję to zrobić tak. 215 około kilometrów. A czy się uda? No miło by było, bo już mi się nie chce tak skakać. No. Za blisko i źle. No, co za chamstwo. Ale one są do przejścia. Tylko trzeba wycelować tą prędkość. Przynajmniej lecę prosto. Nie, za blisko. Gad. Raz, dwa, trzy. Z tą skocznią mi zejdzie z pół odcinka. 240. Za daleko z kolei. A pamiętam, że ja to już kiedyś przeszedłem. No i jeszcze krzywo. No. Źle. No oczywiście, że źle, bo powinienem spaść na skocznię. Czy tam na tą rampę. A i to już by było chyba. Najwyżej zrobię cięcie i pokażę, jak już tu przejdę. Nie będę was... Jeszcze raz! I robię cięcie. Nie ma szans. Albo jeszcze ten odcinek powycinam. A jeżeli się teraz nie uda.
To zrezygnuj tak. Więc robię cięcie. Udało się. Nie wiem jakim cudem, ale się udało. Okej, jest! Udało się. Oh yeah, fuck yeah, jak jeszcze tam inne teksty. Mogłem to szybciej przechwycić, ale niestety nie, siostym pacemaker. No, co? What the fuck? No, pacemakerem muszę to zrobić! Shit! Kolejne coś, co będę musiał ciąć. To jest takie słabe. 154 na godzinę. No co to kurde jest? Yeah. Za daleko. O. Patrzcie na speeda tego pacemakera. No ludzie, 154. No. No, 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 no. No, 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 no. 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 Uda się. Uda się. Proszę, zaliczcie. Zaliczcie. Nie bądźcie mędy. Zaliczyli. Yeah. Dobra. Siódma poszła, okej. I mamy już 100%. Yeah. Ale tak. Mam 100% tej gry. Oh yeah. Albo żebyście się nie czuli poszkodowani. Teraz robię cięcie i pokażę wam lądowanie w szóstym zadaniu. Właśnie w ten sposób jest wygrana. No, teraz mam nadzieję, że wam nieco lepiej pokazałem. I dum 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 dum. Spraw zamkniętych spraw. 43 na 44. Dzień dziewiąty, godzina 11 i 100% tej gry. Ben pod przykrywką całe jest.
A zadania wszystkie, wszystko jest piękne, oh yeah. I koniec tej gry nadszedł dziś. Wiem, może mam mało muzyczny dźwięk, ale cały czas gra na poziomie trudności normalnym. No, dobrze mówiłem, od 9 do... Zaczynałem zawsze od godziny 9 i 10 godzin. To jest 19, czyli to był akurat skrypt w ostatnim odcinku. Jakbym zaczął od 19, to bym cały czas robił w nocy. A to po prostu taki skrypt. Cały czas gra na poziomie normalnym. Więc to tyle. Ja jestem Kanzan. To był gra Crash Time 3 Nocne Pościgi. Powtórzę jeszcze raz. Crash Time 3 Nocne Pościgi. I zapraszam was do moich kolejnych let's play z gier różniastych. Różnych, różniastych i prawdopodobnie najczęściej na 100%, więc zapraszam was do następnej let's play z gier, do komentowania, subskrybowania, łapkowania, komentowania, subskrybowania, łapkowania i wszystko, czego tam chcecie. Będziecie coś pisać, to będę odpowiadał i tak dalej, i tak dalej. To tyle. 47 na 47 pojazdów, 27 na 27 tras. Statystyki: gra ukończona w 100%. Tutaj mamy wszystko. Wystrzeliłem 166 strzałów, 140 trafiłem, stosunek trafień to 86%, rekord w nauce jazdy 30 punktów kontrolnych, w czym szkolenie z kierowania, kolizje z innymi samochodami 145 i zniszczone samochody 17. I gra ukończona w 100%. Statystyki. Gra ukończona w 100%. Profile. Kanzan oczywiście, żeby nie było, że jest jakiś inny profil. No to to by było tyle, więc ja jestem Kanzan, zapraszam was do komentowania, subskrybowania, łapkowania, a to był ostatni odcinek z gry Crash Time 3, w której wcielaliśmy się w rolę Semira i Bena. Więc siemano. Jeszcze wam chciałem pokazać twórców, żeby nie było, że... O, proszę, to są wszyscy twórcy tej gry. Teraz się to, o, będzie przez chwilę wyświetlać. Nie było, że ja sobie pograłem i tyle.
To są oczywiście imiona i nazwy niemieckie, bo to jest gra niemiecka i po angielsku są tylko teksty. I sobie zobaczcie, kto wykonał tą przepiękną i jakże ciekawą grę. A przy okazji, o, macie soundtracki od kogo, intro, coś tam, wszystkich ludzi odpowiedzialnych za tą grę i firmy. Specjalne podziękowania. I w 2000 i ta gra i była z 2008 roku. No, to tyle. No, siemano.